Tryb FIFA odpalony. Raheem Sterling w Chelsea. Witam serdecznie na kanale Piłkarzyki. Dzisiaj kolejne centrum transferowe, traktujące w większym stopniu o kwestiach angielskich, albo w ogóle traktujące o tych kwestiach, bo wczoraj o nich nie mówiliśmy. Ale odsyłam do wczorajszego materiału, jeżeli ktoś jeszcze nie widział. Dzisiaj głównie o Anglii, ale pojawią się również inne wątki. Na wstępie przypominam o wszystkich linkach w opisie. Zaglądajcie na nasze media społecznościowe, na naszą grupę na Facebooku. Korzystajcie z bonusu od Fortuny. Musimy rozpocząć od informacji dotyczących Raheema Sterlinga, albowiem niesamowicie głośno jest o tym nazwisku w ostatnim czasie w angielskiej przestrzeni medialnej. Nawiązuje to poniekąd, koresponduje z poprzednio wypowiadanymi przeze mnie zapowiedziami na temat Raheema Sterlinga. Mówiłem, że odniesiemy się nieco szerzej do tej osoby, jak realizacja transferu będzie bliżej. Z doniesień prasowych jednoznacznie wynika, że wielkim fanem talentu angielskiego piłkarza jest Thomas Tuchel. Jednocześnie myślę, że sam Thomas wygenerował już w głowie opcje taktyczne z wykorzystaniem Raheema Sterlinga, czy to na lewej stronie ataku, czy to w środku, czy to po prawej. Warto podkreślić, że Raheem Sterling jest piłkarzem wszechstronnym, być może przez niektórych niedocenianym z uwagi na gafy, które mu się regularnie przydarzają. Zwróciłem uwagę na to, że chociażby w tej narracji, która panuje na The Athletic, jest takie zdziwienie, że rzeczywiście spora część kibiców londyńskiej Chelsea nie chciała, albo przynajmniej na razie nie docenia tego ruchu transferowego, postulując, że to nie jest piłkarz pasujący do zespołu Thomasa Tuchela. No ale skoro sam Thomas Tuchel wyraża zainteresowanie tym zawodnikiem i skoro rzeczywiście wydawał się być główną determinantą tej krótkiej, ale dość treściwej sagi transferowej z udziałem Raheema Sterlinga, no to wydaje się, że jednak pod tą Chelsea Raheem Sterling jest skrojony. Tym bardziej, że on również wydaje się być taką opozycją binarną Romelu Lukaku. Piłkarza, który co prawda <laughs> kiedyś grywał na skrzydle w pamiętnym sezonie Manchester United. Nawiązuje teraz zresztą do materiału Krzywego, w którym oceniał poszczególne transfery Manchester United ery post-Fergusonowej. I zapowiadam, że z uwagi na pozytywne przyjęcie tego materiału, najprawdopodobniej w czasie najbliższym będą się również pojawiać tego typu materiały na temat innych drużyn, ale to spokojnie. Wracając do tej jaskrawej opozycji i do odniesień do Romelu Lukaku. Zdecydowanie częściej przy piłce powinien być Raheem Sterling z kilku powodów. Po pierwsze, kiedy przypomnimy sobie te głosy, które pojawiały się na temat Big Roma z końca sezonu, z środkowej jego części, no to wśród tych głosów można było znaleźć takie, które postulowały, że jest to absolutnie obcy element, na który nie chce grać rzesza piłkarzy Chelsea. Rzeczywiście pojawiały się takie mecze, w których No jak na dłoni pokazany był ten konflikt interesów pomiędzy tym, co chce osiągnąć Romelu Lukaku, a co mają wpojone w głowach piłkarzy Chelsea. Niejednokrotnie, kiedy Big Rom chciał piłkę, nawet w absurdalnych sytuacjach, no piłkarze Chelsea po prostu go ignorowali i postanawiali grać po swojemu, czy to z użyciem obwodu, gdzieś tam po skrzydłach budując akcję, czy to korzystając z piłkarzy skrojonych do takiej szybszej, płynniejszej gry kombinacyjnej. Pamiętam dobrze ten mecz z końcówki sezonu, kiedy Romelu Lukaku próbował wchodzić regularnie w interakcję z Christianem Pulisiciem, ale jakoś panowie się gryźli, nie potrafili dojść do porozumienia ze sobą, no i skutkowało to tym, że Chelsea zamiast strzelić, nie wiem, trzy bramki więcej, nie strzeliła ani jednej, więc co na pewno musiało boleć Thomasa Tuchela, ale Raheem Sterling wydaje się być piłkarzem, który może bardzo szybko i bardzo łatwo złapać kontakt z piłkarzami pokroju Christiana Pulisica, po prostu z piłkarzami odpowiedzialnymi za kreowanie akcji ofensywnych w drużynie The Blues. Na pewno swoją ruchliwością i płynnością poruszania się z piłką przy nodze również Thomasowi Tuchelowi imponuje. Wiadomo, że jest ten spory mankament, mianowicie wykańczanie sytuacji, wydaje się stuprocentowych, bo jeżeli ktoś by chciał, to z łatwością potrafiłby sporządzić kompilację takich totalnie absurdalnych pudeł Raheema Sterlinga, ale myślę, że Thomas Tuchel ma jasny koncept w głowie i wie, co chce robić z Raheemem Sterlingiem. Nawet nie myślę, jestem co do tego przekonany. Dlaczego City pozbywa się Raheema Sterlinga? No, w zasadzie w wielu artykułach i w refleksjach wielu z nas pojawiał się ten wątek malejącego udziału Raheema Sterlinga. W tekście, który czytałem przygotowując się do tego materiału na The Athletic, fajnie wyszczególniono malejącą liczbę minut Raheema Sterlinga od sezonu dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. Choć z pozoru ten kolejny sezon, czyli dziewiętnaście dwadzieścia, wydawał się być niezauważalną, marginalną różnicą minutową, to jeżeli spojrzy się na sezon następny, a więc dwadzieścia dwadzieścia jeden i na sezon dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, to już tę tendencję jesteśmy w stanie zaobserwować. Tendencję spadającego udziału albo mniej znaczącego udziału Raheema Sterlinga w drużynie Pepa Guardioli. Oczywiście nasze główne skojarzenie z mniej grającym Raheemem Sterlingiem to jest sezon poprzedni. Ba! Nawet w tym sezonie był taki okres, kiedy wydawało się, że skończy jako banita, ale został przywrócony do składu przez Pepa Guardiolę. Pepa Guardiolę, który lubuje się w rotacji, ale Pepa Guardiolę, który lubi też rękę wyciągnąć, kiedy wydaje się, że sytuacja jest krytyczna w kierunku zawodnika niezadowolonego. Jednocześnie też trzeba podkreślić, że Pepa Guardiolę który otwarcie mówi, że jeżeli komuś nie pasuje jego rola w jego drużynie, to zgadza się na jego odejście, albo inaczej, pozwoli mu szukać alternatywnego pracodawcy, no i jeżeli ten alternatywny pracodawca dogada się z Manchesterem City, to on i klub nie będą robić piłkarzowi problemów. No i wydaje się, że słowo stało się ciałem i rzeczywiście urzeczywistnienie takiego scenariusza miało miejsce. pięćdziesiąt pięć milionów funtów, aż tyle może wynieść ten transfer, jeżeli dodamy sobie do niego wszystkie dodatki. Mówi się o czterdziestu pięciu milionach funtów surówki, więc ten transfer w tej chwili będzie opiewał na pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt trzy miliony euro, ale z pewnością Manchester City zainkasuje za tego grajka większe pieniądze, przy okazji dodatkowo jeszcze pompując ten swój tegoletni przychód. Pamiętajmy o Jezusie, pamiętajmy o Lavii, pamiętajmy o Bazunu, pamiętajmy o Ghiabim. No naprawdę ilość pieniędzy, jaką udało się Manchesterowi City zainkasować przy okazji tych transferów, zachowując bardzo, ale to bardzo wysoki standard drużyny i nie szkodząc podstawowej jedenastce, jest imponująca. Jestem bardzo ciekawy waszego podejścia do tematu, zwłaszcza podejścia kibiców Chelsea, więc jeżeli macie jakieś spostrzeżenia, podzielcie się nimi w sekcji komentarzy i dajcie znać, kogo w takim razie Chelsea musi odpalić, bo wiemy, że na pewno w gronie kandydatów do odejścia z Chelsea jest kilku piłkarzy, którzy no tak naturalnie rywalizować mogą z Raheemem Sterlingiem, bo okupują te same pozycje albo te same przestrzenie boiskowe. Timo Werner, może nie jeden do jednego, ale rozumiecie, to jest skrót myślowy. Hakim Ziyech, Christian Pulisic, to są piłkarze, na których na pewno warto zwracać uwagę. Dobrze, przechodzimy do kolejnych transferów. Axel Witsel został nowym piłkarzem Atletico Madryt. Pojawił się już filmik powitalny, w trakcie którego wskazuje chociażby na sylwetkę Janika Ferreiry Carrasco, mówiąc, że przekonywał go za pośrednictwem rozmów do tego przejścia. No i tak patrząc na charakterystykę samego Witsela, na jego warunki fizyczne, na dotychczasowe doświadczenie i patrząc na piłkarskie preferencje Diego Simeone, na to, jakimi grajkami się otacza, z usług jakich profesjonalistów lubi korzystać, można powiedzieć, że to jest match made in heaven, czyli taka para, która no musiała się w końcu nam na mapie piłkarskiej pojawić. Jestem bardzo zaintrygowany, w jaki sposób Axela Witsela w drużynę będzie chciał wkomponować Diego Simeone. Póki co można snuć wiele teorii. Kontrakt na razie roczny, ale jeżeli panowie się dogadają, jeżeli znajdą wspólny język, a przede wszystkim jeżeli Axel Witsel będzie zdrowy i będzie dostarczał jakościowych występów zespołowi Los Colchoneros, to myślę, że spora część z nas będzie spodziewać się Po prostu przedłużenia kontraktu o kolejny rok, bo taką opcję w umowie zapisano. Dobrze, teraz przechodzimy do zakupów Leeds. To, co robi ekipa z Elland Road w letnim okienku transferowym, jest bowiem niezwykle imponujące. Przy okazji załatwiają te priorytetowe potrzeby na wczesnym etapie okna transferowego. To naprawdę dobrze rokuje, jeżeli myślimy o sezonie przygotowawczym pod Jesse Marschem, który będzie chciał swoje koncepcje już teraz tak naprawdę na poważnie wprowadzić w życie. No i Leeds ściąga takiego piłkarza, który od razu wydaje się być godzien podstawowej jedenastki Leeds Jesse'ego Marscha. Na pewno żołnierza tego szkoleniowca, Tylera Adamsa. Tyler Adams, piłkarz z rocznika dziewięćdziesiątego dziewiątego, absolutnie nieanonimowy, kibicom Bundesligi bardzo dobrze znany, związany przez ostatnie no, ponad trzy lata z Lipskiem, wcześniej prezentujący swoje umiejętności w drużynie New York Red Bulls. Piłkarz, który pomimo swojego wieku w piłce seniorskiej rozegrał już bardzo dużo spotkań. Nawiązywał zresztą do tego w klubowym wywiadzie. Duże wrażenie na mnie zrobił, muszę powiedzieć. Bardzo fajnie się słucha Tylera Adamsa. Widać, że jest to niesamowicie inteligentny, rzutki facet z odpowiednią wizją piłki nożnej. Taką, która jak ulał pasuje do tych koncepcji, o których opowiada Jesse Marsch. Sam Tyler Adams, zapytany o swoją preferowaną pozycję, powiedział, że jest piłkarzem lubującym się w pressingu, w doskoku do rywala. Jednocześnie tej pozycji tak jednoznacznie nie scharakteryzował. No wypisz, wymaluj idealny piłkarz Jesse'ego Marscha, czyli ktoś, kogo można wsadzić na wiele różnych pozycji. Wiadomo, że domyślnie mówimy o pomocniku, czyli o kimś, kto będzie w tej drugiej tercji boiska najczęściej operował, ale to, że Tyler Adams nie ma problemu z identyfikacją samego siebie na wielu różnych pozycjach, czy tam z umiejscowieniem siebie na wielu różnych pozycjach, bardzo dobrze świadczy i dobrze rokuje w kontekście współpracy Tylera Adamsa i Jesse'ego Marscha. Tyler Adams podkreślał zresztą niesamowicie ważną rolę Jesse'ego Marscha, jaką odegrał w trakcie tych negocjacji pomiędzy jego obozem a obozem klubowym. Panowie się znają, współpracowali ze sobą w dwóch klubach, no bo oprócz Lipska powinniśmy również przypomnieć o zespole New York Red Bulls, więc to jest kolejny dodatkowy argument za tym, że Tyler Adams powinien być podstawowym piłkarzem Leeds, wchodzącym bezpośrednio w lukę, która powstała po odejściu Calvina Phillipsa. Pięcioletni kontrakt, siedemnaście milionów euro zapłacone Lipskowi.
Naprawdę ciekawy deal. Muszę tak to jednoznacznie określić. Przy okazji Tyler Adams ma też już swoich znajomych w Leeds. Grabę tam w trakcie filmu powitalnego zbił z Robinem Kochem, którego zna z Bundesligi. Nawiązywał w wywiadzie klubowym do Aaronsona, którego przecież dobrze zna z meczów reprezentacyjnych. Mówił również o Harrisonie, przeciwko któremu grał w M L S, więc dobrze to wróży również, jeżeli chodzi o pozycję Tylera Adamsa wśród zawodników. A jak już mówimy o zawodnikach, to warto podkreślić, że jeden Tyler przychodzi, a drugi odchodzi, bo wraz z przyjściem Tylera Adamsa pożegnano Tylera Robertsa, ale tymczasowo, bo to jest jedynie wypożyczenie do ekipy Queen's Park Rangers. Jeden i drugi piłkarz muszą rozglądać się za regularną grą, za dużą liczbą minut, mianowicie no, Mistrzostwa Świata. Katar przed nami, Stany Zjednoczone i Walia potrzebują aktywnych i regularnie grających Tylera Adamsa i Robertsa. Ale to nie jedyny transfer do Leeds, mianowicie po czterech latach spędzonych w Rotterdamie z Feyenoordu do Leeds przenosi się Luis Sinisterra, bohater tegorocznej kampanii Feyenoordu w europejskich pucharach, która zakończyła się oczywiście meczem finałowym. Niestety dla Feyenoordu przegranym z A S Romą, dobrze pamiętamy ten mecz. Luis Sinisterra jest piłkarzem, którego również można było na podstawie występów zapamiętać. W poprzednim sezonie dwudziestotrzykrotnie pakował piłkę do siatki rywali. Do tego dołożył jeszcze czternaście asyst. To są naprawdę bardzo imponujące liczby. Jak sobie dołożymy do tych liczb jeszcze charakterystyki tego piłkarza, które przytaczaliśmy chociażby na kanale Piłkarzyki, przygotowując się do finałów Ligi Europy i Ligi Konferencji, to robi nam się spójny obrazek ciekawego, energicznego, elektryzującego widzów piłkarza, który potrafi wiele z piłką przy nodze zrobić. Domyślnie lewe skrzydło to jest jego dominium. Sinisterra schodzi często na nogę prawą, szukając opcji do strzału, więc nie jest to jeden do jednego uzupełnienie Rafinhi, chociaż na prawej stronie też zdarzało mu się grywać, ale nie w poprzednim sezonie. Niemniej jednak jak sobie spojrzymy na sylwetki jednego i drugiego piłkarza, to myślę, że skojarzenia z uzupełnianiem luki po Rafinhi będą pojawiać się i to jest absolutnie oczywiste. A, no i jeżeli ktoś miałby obawy o jego język angielski, to spokojnie, czegoś tam w Rotterdamie się jednak nauczył. Udzielił nawet wywiadu w języku angielskim dla klubowej telewizji Leeds. To też dobrze rokuje, jeżeli chodzi o pozycję Luisa Sinisterry, tym razem w drużynie Jesse'ego Marscha. Z samym menadżerem też już tam grabę zbijał, widziałem uśmiechy wymienione z jednej i z drugiej strony. Od ucha do ucha Luis Sinisterra był uśmiechnięty, odwiedzając ośrodek treningowy Leeds, więc wygląda to póki co bardzo dobrze. Dodatkowo powinniśmy pamiętać o pozostałych ambicjach Leeds, bo nie powiedziano tam według wielu źródeł ostatniego słowa. Charles de Ketelaere znajduje się cały czas na radarach. Wiadomo, że Milan też ma zakusy na tego piłkarza i La Gazzetta już nawet podała informację, że jest zdeterminowany sam piłkarz, żeby dołączyć do zespołu Pioliego, więc troszeczkę mniej realny wydaje nam się na ten moment ten transfer, ale ja nie wykluczam, że jeszcze jakąś, no taką na warunki Leeds nawet petardę zobaczymy w tym letnim oknie transferowym, <laughs> bo to naprawdę wygląda w tej chwili jak taki dość pewny szturm na pierwszą dziesiątkę Premier League, ale spokojnie, już wiele takich ciekawych okien transferowych widzieliśmy, a później w praktyce okazywały się być one flopami. Czas pokaże i odpowiednio nas zweryfikuje. Na ten moment jednak nie można przejść obojętnie obok tych transferów Leeds. Mówi się o tym, że Leeds poszukuje obrońcy. Obrońców poszukuje również ekipa z Nottingham. Nottingham Forest Steve'a Coopera zakupiło Moussę Niakhaté z Mainz, dotychczasowego kapitana, środkowego obrońcę z Francji, rocznik dziewięćdziesiąty szósty, więc perspektywa rozwoju przed tym piłkarzem stoi. Sam transfer, albo w zasadzie ta podstawowa część transferu, wyniosła Nottingham dziesięć milionów euro. Ta kwota może jeszcze spokojnie urosnąć, jeżeli wliczymy sobie wszystkie dodatki, które w tle gdzieś tam majaczą. Trzyletni kontrakt z opcją przedłużenia o rok, więc może cztery sezony spędzić Francuz w drużynie z Nottingham. Jeżeli chodzi o jego parametry piłkarskie, wydaje się być to piłkarz, który spokojnie powinien poradzić sobie w Premier League i błyskawicznie się w niej zaaklimatyzować. Dobre recenzje zbierał grając w Moguncji, do tego dysponuje świetnymi warunkami fizycznymi, głodem gry, bo sam w wywiadzie dla klubowej telewizji podkreślił, że Premier League to było jego marzenie od dziecka, ale wiadomo, że wielu piłkarzy przychodząc do nowego klubu tak mówi. Christensen tak mówił, dołączając do Barsy, Franck Kessie też, no praktycznie każdy, za każdym razem, kiedy się przedstawia środowisku związanemu z danym klubem, chce temu klubowi trochę posłodzić, więc absolutnie zrozumiała wypowiedź. Ale co bardziej istotne, Niakhaté odciął się tak jakby od tej przyszłości w Mainz. Nie było żadnych sentymentów. Od razu przejście do rzeczy. Powiedzenie sobie i środowisku, które słucha Moussy Niakhaté, że tamten etap jest już zamknięty i przyszedł czas na nowy, więc nie ma żadnego żalu i żadnych wyrzutów związanych z przejściem z Mainz do Nottingham Forest.
Przy okazji musimy również powiedzieć, że to nie jest ostatnie słowo, jeżeli chodzi o uzupełnienia obrony w Nottingham. Na moment nagrywania tego materiału transfer Nico Williamsa z Liverpoolu nie jest jeszcze potwierdzony, ale najprawdopodobniej okolice dwudziestu milionów euro Nottingham zapłaci Liverpoolowi za prawego obrońcę, reprezentanta Walii, podkreślmy. Nico Williams to jest ciekawy piłkarz, niejednokrotnie gubiący się w defensywie, ale mający ciekawy ciąg na bramkę. Wraz z przedłużeniem kontraktu Joe Gomeza do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku w Liverpoolu automatycznie konkurencja stała się dla Nico pewnie nie do zniesienia, ale nie ukrywajmy, no to nie była rewelacja w drużynie The Reds, więc zobaczymy, jak poradzi sobie w drużynie z Nottingham. Jeżeli chodzi o uzupełnienie strony prawej, no to jest nim właśnie Nico Williams, a jeżeli chodzi o uzupełnienie strony lewej, mówi się o Omarze Richardsie z Bayernu. To też całkiem ciekawy ruch, który podobno ma opiewać na około dziesięć milionów euro. Stosunkowo daleko jest jeszcze do realizacji tego transferu na moment nagrywania tego materiału, więc jedynie informuję o takim zainteresowaniu. Wśród transferów bliskich realizacji należy wspomnieć o innym piłkarzu z rocznika dziewięćdziesiątego szóstego. Mówiliśmy przed chwilą o Niakate, teraz mówimy o Joe Aribo. Piłkarz dobrze kojarzony z zeszło sezonową kampanią Rangers w Lidze Europy. Zresztą w finale tych rozgrywek grał na szpicy. To nie do końca naturalne dla niego rozwiązanie, bo co prawda w końcówce kampanii tam przebywał z uwagi na preferencje Gio van Bronckhorsta, ale w poprzedniej części sezonu, jak i dużo wcześniej, grał głębiej. W roli środkowego ofensywnego pomocnika, czasami gdzieś z boku, więc tutaj również mamy do czynienia z piłkarzem wszechstronnym, pasującym na pewno do wielu różnych układanek Ralpha Hasenhüttla. Więc święci, sięgając po tego piłkarza, na pewno działają w pełnym porozumieniu ze swoim obecnym menadżerem, jednocześnie też pewnie patrzą w przód, bo wiemy, jak wygląda obecnie perspektywa współpracy z Ralphem Hasenhüttlem. No nie jest to perspektywa wieloletnia, sam Ralph Hasenhüttl o tym mówił. Raczej jest bliżej końca jego przygody na Saint Mary's Stadium niż jakiegoś wieloletniego przedłużenia kontraktu. Niemniej jednak na ten moment wydaje się być to transfer fajnie korespondujący z osobą austriackiego szkoleniowca. Aribo to jest też piłkarz, którego kibice angielskiej piłki mogą kojarzyć jeszcze z czasów gry dla Charltonu, ale odrzucając propozycję przedłużenia kontraktu tamże, zdecydował się na przenosiny do Szkocji. No i co by nie mówić, zbudował swoją całkiem ciekawą pozycję, bo pod koniec tego sezonu, ubiegłego sezonu, przepraszam, mówiliśmy już o piłkarzu względnie ukształtowanym, o którym Pewna część kibiców coś niecoś wie. Tutaj święci płacą za niego okolice dziesięciu milionów euro. Wydaje się, że jak na realia obecnego rynku jest to kwota dość sensowna. No i jeszcze jedna ciekawa kwestia do poruszenia dzisiaj. Mówiliśmy sporo o Leeds, mówiliśmy o Nottingham Forest, to powiedzmy także o Fulham. Andreas Pereira, bardzo bliski oficjalnego zaprezentowania w drużynie z Craven Cottage, a bardzo możliwe, że kiedy wy oglądacie ten materiał, Andreasa Pereira już potwierdzono w nowych barwach. To ciekawy przypadek, bo pamiętam, że jakoś w zimie, to był styczeń albo luty, pojawiały się informacje mówiące o tym, że Flamengo jest bliskie jego pełnego wykupu z Manchester United. Nawet dogadano się co do kwoty, ale później temat ucichł i nagle pojawił się wątek Fulham jakiś czas temu. Wydaje się, że Marco Silva dostanie kolejnego nowego grajka, bo ostatnio wylewał swoje żale w mediach angielskich, albo inaczej. Może nie sam je wylewał, a dziennikarze te żale identyfikowali na bazie tego, co wypływa ze środowiska wewnętrznego The Cottagers. Faktem jest, że Fulham było takie trochę niemrawe w tej pierwszej części okna transferowego. Udało się dopiąć Palhinhę i to jest ruch w odpowiednią stronę, ale to nie jest koniec zakupów, bo na pewno tutaj trzeba jeszcze zrealizować kilka ciekawych deali. Andreas Pereira może być jednym z nich, aczkolwiek ja nie mam zbyt wiele do powiedzenia na temat Andreasa Pereiry pod kątem obserwacji tego piłkarza w ostatnim czasie, no bo umówmy się, nie oglądałem go w akcji nadzwyczaj często, czytałem teraz na jego temat, przyjrzałem się pewnym kompilacjom, ale nadal rodzi to sporo znaków zapytania, bo my Andreasa Pereirę z epizodów angielskich pamiętamy sprzed dwóch lat, więc tak naprawdę <laughs> trochę czasu od tych momentów upłynęło. No ale skoro ekipa Fulham identyfikuje zapotrzebowanie na takiego piłkarza jak Andreas Pereira, to znaczy, że ma przygotowany na niego plan. Chyba że to plan przypominający ruchy transferowe pod Slawiszą Jokanowiczem. To też nie jest wykluczone, wtedy strach się bać. dwanaście milionów euro, więc tutaj ciekawa informacja, zwłaszcza dla kibiców Manchester United, którzy już dawno postawili krzyżyk na Andreasie Pereirze, a okazuje się, że fajny profit z jego odejścia uda się wyciągnąć. Jak już jesteśmy przy Fulham, to nie mogę nie powiedzieć czegoś o Issie Diopie, bo już dwie formalne oferty wpłynęły we wschodnim Londynie za niego do oczywiście sekretariatu West Hamu. Pierwsza, opiewająca na okolice dziesięciu milionów funtów, została odrzucona. Fulham ponowiło jednak podejście i zaoferowało dwanaście milionów funtów. Czekamy na ruch West Hamu, być może nieco więcej w tej materii już pojawiło się od momentu nagrywania tego materiału, więc jeżeli pominąłem jakiś wątek w związku z tą sagą, to z góry przepraszam, materiał nagrywaliśmy troszkę wcześniej. No i jeszcze jedna informacja, bliski realizacji wydaje się być w końcu ruch Manora Salomona z Szachtara. Tam różne niesnaski formalne wchodziły w grę, mianowicie ten transfer powinien zostać dopięty do trzydziestego czerwca, nie zostało to zrealizowane, ale teraz mówi się o jakimś konsensusie i wypożyczeniu rocznym. Po okresie obowiązywania tego wypożyczenia Salomonowi zostanie jeszcze pół roku kontraktu w Szachtarze, bo niecodzienne to jest, ma on umowę do grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Więc zobaczymy, jak ta kwestia będzie się w perspektywie następnych miesięcy rozstrzygać. Na koniec jeszcze dwie ciekawe informacje. Clément Lenglet, w momencie kiedy nagrywam ten materiał, został przez Fabrizio Romano potwierdzony nowym piłkarzem Spurs. Mówiliśmy o tym transferze jakiś czas temu, ale wówczas jeszcze było to coś bliskiego realizacji. Obecnie już jesteśmy zdecydowanie bliżej oficjalki ze strony klubu. Przy tej okazji warto podkreślić, że Spurs będą płacić część tygodniówki Clémenta Lenglet według informacji, które pojawiły się w sieci, więc nie będzie to pełne spłacanie francuskiego obrońcy, będzie to raczej podział obowiązków na linii Spurs i Barca. Póki co też będzie to suche wypożyczenie. Po okresie obowiązywania tego wypożyczenia Clément Lenglet zgodnie z zapisami kontraktowymi ma wrócić do Barsy. W tym samym czasie Barca stara się o podpis Cezara Azpilicuety, więc ciekawy jestem, jak ta saga będzie się nam z powrotem budzić do życia, bo nie ukrywam, że w ostatnich tygodniach trochę ucichła ta kwestia, a wcześniej mówiło się o Aspim żywiej w kontekście jego przenosin do Barsy. No i na koniec bardzo ważna informacja. Ciekawie wczoraj zrobiło się w angielskich mediach, albowiem podano, że Cristiano Ronaldo ma zostać wystawiony na sprzedaż przez Manchester United, pomimo tego, że sam klub mówi coś zupełnie innego, bo w oficjalnych komunikatach narracja jest jasna. Cristiano Ronaldo jest absolutnie nie na sprzedaż. Ale chociażby dziennikarze Sky Sports News podali, że to jest tylko taka gra i że tak naprawdę United jest skłonne sprzedać Ronaldo, jeżeli wpłynie za niego odpowiednia kwota. Ale o tym będziemy jeszcze rozmawiać na pewno podczas kolejnych C T. Ja za uwagę w dzisiejszym materiale serdecznie dziękuję, no i życzę Wam bardzo dobrego weekendu. Trzymajcie się, cześć!